Jest grudzień. W centrach handlowych tłumy ludzi kupujących świąteczne prezenty. My postanowiliśmy dowiedzieć się o tym, co tak naprawdę mężczyźni wiedzą o damskich strojach i dodatkach. Czym różni się spódnica od y, sukienki?
Co jest?
Spódnica od sukienki, bo spódnica jest krótka, sukienka jest długa.
No właśnie, no to kolega odpowiedział.
A czym różnią się rajstopy od pończoch?
No bo rajstopy są całe, a pończochy są pojedyncze.
Rajstopy jest trudno ściągnąć z dziewczyny.
Jeżeli mówimy, że dziewczyna ładnie wygląda w kominie, co to oznacza?
Że jest szczupła?
Ym, co to jest bardotka?
Nie mam pojęcia.
Damska bielizna. Skojarzenie. Co to by mogło być?
Stringi.
Jeżeli mówimy, że kobieta ładnie wygląda w kominie, co to oznacza?
Ładnie wygląda w kominie. Że jest może tym, kominiarzem jakimś.
Czym różni się sukienka od spódnicy?
Sukienka jest krótka. Tak? Nie? Ach, no dobra.
Czym różnią się pończochy od rajstop?
A pończochy są samonośne.
Dobrze. Do czego służy zalotka?
Do podkręcania rzęs.
Bardzo dobrze. Jeżeli mówimy, że kobieta ładnie wygląda w kominie, to co to oznacza?
W takim szaliku.
Do czego służy zalotka?
Żeby nas poderwać.
Bardzo dobrze.
Tak. No i tyle. To jest cała moja odpowiedź.
Ostatnie pytanie.
Dobra.
Z czym kojarzy ci się słowo baskinka?
Baskinka
Tak, z czym ci się kojarzy?
z kobietą pochodzącą z kraju Basków?
Co to jest bardotka?
A ja nie znam Bartoszki.
Aktorka francuska.
Co to może być baskinka? Z czym się panu to słowo kojarzy?
Z basem i z kliniką. Nie wiem, nie mam pojęcia.
Czym różnią się pończochy od rajstop?
Tym, że pończoszki są na pasie, a rajstopy są wciągane na pupę.
Dobrze. I ostatnie pytanie. Jeżeli mówimy, że kobieta wygląda ładnie w kominie, to co to oznacza?
Że jest w ogóle ładna. Wszystkie kobiety są ładne.